Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спи, и у детской кроватки тайком ты слезу вытирай.
To ostatnia premiera w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Tarnowskim Teatrze. Noc Helvera w reżyserii Agnieszki Baranowskiej. I warto na, te, na ten tytuł przyjść chociażby z trzech powodów. Pierwsze to ponadczasowy temat, jakim zawsze jest ryzyko wcielania niebezpiecznych ideologii dla ludzi i to jest właśnie główny temat tego spektaklu.
Как я люблю глубину твоих ласковых глаз,
Druga sprawa, jeśli te rzeczy dotyczą młodych ludzi, ludzi, którzy mają też problemy, ludzi, którzy też często nie są pełnowartościowymi osobami i to jest niezwykle poruszające.
как я хочу к ним прижаться теперь темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
A trzecia, i tu trochę nawet cierpnie skóra, chociażby z tego prostego powodu, że naprzeciwko naszego teatru przy ulicy Legionów czternaście, które w czasie okupacji nazywało się Kantoria Strasse, były nieruchomości, w których mieszkali po prostu Żydzi.
Верю в тебя, дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью хранила.
I do dziś pamiętam listy meldunkowe, na których napisano w czasie, kiedy spisywano osoby, które tam mieszkały, Schöne Mebel. Już wtedy wiedziano, co należy zabrać z tych mieszkań. Także polecam wszystkim. Naprawdę niezwykle poruszający tytuł.
Радостно мне, я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна.
Cała dzielnica, a podobno w centrum też!
Siadaj, proszę, będziesz jeść?
Nie!
Jest taka, jak lubisz.
Popatrz! Popatrz, co mi dali!
Bardzo ładny beret, bardzo ci w nim dobrze.
No! Jeszcze szturmówkę dał mi Gilbert, widzisz?
To spektakl z mojej perspektywy bardzo emocjonalny, równocześnie realistyczny, jak i metafizyczny, dotykający bardzo takich uniwersalnych spraw, trudnych wyborów, trudnych sytuacji życiowych.
Monokl.
No, właśnie! A potem jeszcze Gilbert uśmiechnął się do mnie i pochwalił, że buty dobrze wyczyszczone. Powiedział, buty oficera muszą się błyszczeć jak psu jaja.
Próby były bardzo intensywne, dlatego że ten tekst jest dość no, taki mocny, filozoficzny, też jakby odnoszący się do tego, co się, co się dzieje, bardzo mocno emocjonalnie, ponieważ te postacie mają dużo przeżyć między sobą, w sobie, z przeszłości.
Ścier... Ścierwusy też tak nie potrafią.
Współpraca z panią reżyser Agnieszką Baranowską przebiegała bardzo twórczo i bardzo interesująco i bardzo dla nas inspirująco. Agnieszka ma bardzo takie, jak dla mnie, plastyczne myślenie też o teatrze i bardzo piękne obrazy tworzy. Chociażby dla mnie najciekawsza ostatnia finałowa scena, czego nie będę zdradzać. Bardzo symboliczna, bardzo piękna.
Powiedz mi, co ty tu widzisz w tym gabinecie?
Myślę, że całość i, i, i końcowy finał jest taki, jak chcieliśmy. To znaczy nic nas chyba nie zaskoczyło i myślę, że i pani scenograf, i pani kompozytor, ponieważ tak idealnie wpasowały się w to, co my chcieliśmy zrobić swoją pracą, że wydaje mi się, że też są równie zadowolone, <laughs> co my.
Wiesz, co teraz będziemy robić?
Będziemy teraz robić. Teraz będziemy robić.
Chodź, posłuchaj mnie.
Bardzo intensywnie nam się pracowało. Myślę, że włożyliśmy w to mnóstwo roboty i serca, ale też radości, śmiechu, zabawy, no to tak naprawdę i trochę tego, i trochę tamtego. I mam nadzieję, że efekt jest zadowalający i że widzowie będą mogli trochę się wzruszyć, trochę uśmiechnąć, pomyśleć nad tym, co, co otrzymają od nas. Także ja jestem bardzo zadowolona i cieszę się z tej współpracy i cieszę się, że zostałam zaproszona i mogłam zrealizować ten spektakl.
Смерть не страшна, с ней встречались не раз мы в степи.
Dziękuję, że zechcieliście Państwo w małym gronie, ale jednak z nami zostać po tej e, ważnej dla nas premierze, bo Noc Helvera planowaliśmy w poprzednim sezonie już, w sezonie e, zatytułowanym A to Polska właśnie. Wtedy z powodów różnych nie udało nam się e, sfinalizować prac nad spektaklem, ale cieszę się, że dzisiaj jako sum- suplement do tamtego sezonu e, mogliście Państwo obejrzeć Noc Helvera, bo wydaje mi się, że tekst e, przez ten rok się nie zdążył niestety e, zestarzeć, a mm, bohaterowie dzisiejszego wieczoru w osobach Kingi Piątej i Stefana Krzysztofiaka E, e, mogli Państwo zaprezentować pełnię swoich talentów. Bardzo serdecznie Wam gratuluję i wa- od Was chciałem zacząć podziękowania. Bardzo dziękuję pani reżyser Agnieszce Baranowskiej, która zechciała tekst Ingmara Villqista zrealizować dla naszego teatru i z czujnością, a i wrażliwością, która pozwoliła na dodanie czegoś do tego tekstu od siebie i, i we współpracy z pozostałymi paniami, to znaczy Kamilą Grzybowską-Sosnowską, odpowiedzialną za scenografię i kostiumy, oraz panią Heleną Matuszewską, o, e, odpowiedzialną za muzykę. Zapraszamy do nas. E, dziękuję Wam bardzo, panie, ponieważ wydaje mi się, że, że sprawiłyście, że ten tekst, który w polskich teatrach istniał i był realizowany, jednak nabrał trochę innego e, wymiaru, czy nazwać go metafizycznym, czy magicznym, to już pozostawiam Państwu. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że, że ta premiera doszła do skutku i że mogliśmy Noc Helvera z naszymi wspaniałymi aktorami Państwu zaprezentować. Bardzo serdecznie gratuluję, dziękuję wszystkim raz jeszcze.